Znów w domciu! To całe multiversum mnie wkurza! I nasz barman jest 100 razy fajniejszy.
O, bania mi pęka. Niby jestem pijany, ale też tak jakbym mam kaca symultanicznie.
Eddie! Chcesz krwistą Marię? Szerobi! Para! Ha, ha, ha!
Nie. Nie chcę żadnych drinów.
Da, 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 da.
Ay, Dios mío. Przestań! Robisz totalną demolkę.
Da, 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 da. Opa, tequila! Zagraniczna wódeczka wchodzi jak złoto!
Wolałbym szklankę wody.
No co ty, nie bądź miękiszą! Jesteśmy stworzeni do tej roboty! Tequila!
Zrobiłem.
Ja zrobiłem.
Senior? Co to za jakieś piekielne macki?
Taki się urodziłem. Okej, sądząc po waszych niesamowicie wręcz groźnych minach, powinienem umierać ze strachu, co? <laughs> Łeb mi pęka. A to dlatego, że sobie pochlałem. Mocno. Lojalnie ostrzegam, że mam także pewną nieprzewidywalną mroczną stronę.
Każdy nosi w sobie potwora.
Nie takiego, szefie. Ten jest tak straszny, że prawdopodobnie urwie ci łeb i nakarmi nim twoje dupsko.
No co ty, nakarmię nim siebie!
Tak, woli sam go zjeść. <laughs> Serio.
Powiedz kiedy.
Kiedy?
I to jest solidne obuwie.
A ty dokąd? Do domu. Nie. Coś ty. Za jeden. My jesteśmy.
Jesteśmy Venom!
My jesteśmy.
Venom!
Nie.
A.
Tak, my jesteśmy.
My jesteśmy Venom.
Że co? Nad tym trzeba zdecydowanie popracować. Dobra, spadajmy stąd. Gdzie jest mój tryb? O, hej, piesiu, to mój kapeć. Oddawaj, no już, puść bucik.
Te będą pasować.
Jeśli wyjrzycie Państwo z lewej strony, zobaczycie wielki kanion.
Mówiłem, że umiem latać.
O ja pierdzielę!
Bezpośredni lot.
Język mam jak kołek!
Oczyścimy twoją reputację.
Tu jest minus 1 000 000 stopni! Jak tam Cruz to wytrzymuje?
Po prostu nie jęczy jak mała pincia.
O, to musi być najbardziej gówniany kac w całej historii ludzkości. Właśnie wywaliłeś mnie z Boeinga 737, kompletnie ignorując dobrze ci znany fakt, że mam lęk wysokości.
Z Airbusa A320.
A no to jak tak, to w porządku, nie ma sprawy.
Jak to mówią darowanemu koniowi?
Dobra, tak szczerze, bez ściemy. Ile kilosów na godzinę z niego wyciśniesz, zanim wyciągnie kopyta?
Wiem, jak to sprawdzić. Iha! Ujeżdżaj mnie, kowboju!
O nie! Czy ciebie powaliło? Przysięgam, że jak tylko stanę na ziemi, to tak skopię ci tyłek, ty Stary, nie czuję jaj. Ech. Ale mnie wytelepało.
Wcinaj.
O!
Zero trupów na tym talerzu. Namaste, przyjacielu.
Dziękuję.
Zgłaszam sprzeciw!
O rany.
Dokąd wędrujesz?
A, do Nowego Jorku.
O wow!
Tak.
Nieźle. Do Nowego Jorku kawał drogi, zwłaszcza z bosymi girami.
Fakt.
Moglibyśmy cię podrzucić do Vegas.
Życie to wielka przygoda. Kto nie lubi nowych znajomości?
Właśnie.
Koleś na maksa wygląda jak jeden z tych seryjnych zabójców z mojego ukochanego podcastu.
Haha!
Skarbie, daj spokój.
Jakim cudem nie zabrała nas opieka społeczna?
<laughs> Ona żartuje.
Nieprawda.
Błagam, no już. <laughs> To jest droga prosto do strefy 51.
Że co?
Spróbujemy wypatrzyć tam jakiegoś ufoka, zanim zamkną to miejsce na zawsze. To takie moje marzenie, odkąd pamiętam.
Możemy je spełnić od ręki.
Nie wierzysz w takie teorie?
W zasadzie to <clears throat> jakby to ująć. Ja wierzę.
O!
A nawet jestem ich bardzo wielkim wyznawcą.
Nie aż takim wielkim.
A ty zostałeś komikiem?
Nie no, gdzie tam? Pracowałem w IT. <laughs> Serio.
Powaga? No to niezły czad.
<laughs> Dzięki.
I mam nadzieję, że jak już go spotkasz wreszcie, to będzie jakiś porządny kosmita, a nie jakiś paskudny kosmita.
Jeszcze chwilę, mam coś dla ciebie. Proszę.
O, stary, to jest kupa.
I ten.
Dziękuję.
Solidna, amortyzowana podeszwa. Plus naprawdę genialne wkładki antybakteryjne.
Nie, nie bierz ich. My lubimy kroksy.
Dziękuję. O Jezu. Nie no, szczyt menelstwa.
Masz czekoladę?
Mniam!
Litości.
I w swojej nieskończonej celestiańskiej mądrości z łatwością orżnę system. Najpierw automaty, potem blackjack, a na koniec ruletka! Bingo, bango, szmery, bajery, cztery subwoofery, klima i składany dach. Bo tak się właśnie wożą paniska.
Stroje wieczorowe.
To są moje ciuchy wakacyjne.
Skołuj pan lepsze.
Jesteś szmaciarzem, ma rację.
Nie.
No już, już, nie przeginaj pały.
Pomóc ci?
Tak. Ale żeby go od razu nokautować, lekka przeginka.
Był niemiłym siurkiem.
Tak, ale...
O, patrz.
Hej.
No hello.
Cześć. No to grubo.
Ciepłe.
Czemu nagle wszystkich nokautujesz? Co w ciebie wstąpiło? Za jakie grzechy? Halo, panie władzo. Tak? Szuka pan tego łobuza? Wszystko widziałem. Leży tam, pod ścianą, totalnie nabruty.
Dziękuję panu.
Ale z nas świnie.
I to jakie?
A te buty to sobie zostawię.
Witamy w Paryżu.
Dziękuję.
To my dziękujemy.
Nie, to cała kasa, jaką mamy.
Luck be a lady tonight.
Nie.
Boska marynara. Zjedzmy go i ją weźmy. Czuję, że pani Fortuna dzisiaj nam sprzyja.
A ja bym powiedział, że pani Fortuna nawet nie spojrzy w twoją stronę. Poprawka. Powiedziałbym nawet, że ona z całego serca cię nienawidzi, bracie.
Przecież nie przerwę teraz.
Pewnie, że nie przerwiesz.
Co to za uczucie? Jest takie...
To uczucie?
A, jakby wszystkie problemy nagle przestały istnieć.
Ja tak gram zawsze.
Eddie, potrzeba mi więcej hajsu.
Tylko że my więcej hajsu już nie mamy.
A! Psia krew!
Ktoś to nie umie przegrywać.
Sam nie umiesz przegrywać!
O!
Ty, a co to za odmiana? Wyglądasz sexy.
Pani też.
Naprawdę sexy.
Zawsze jestem sexy.
Tak.
Duży nadal z tobą?
Tak.
Fajną mam kieckę? Tak tu się obłowiłam, że dają mi zakupy na krechę i mieszkam w apartamencie dla VIP-ów.
Wow, a ja zrabowałem ten garniak typowi, który na mnie nasikał. Dałem mu w ryło i zostawiłem w krzakach.
To już rozumiem, dlaczego tak capisz.
Moje buty.
Żadnych kosmitów tu nie uświadczysz.
Najlepsze buty na świecie!
Oż ty!